Będąc w ciąży musiałam zmienić pracę, więc pogadajmy sobie o tym, czego nie lubię w procesach rekrutacyjnych. Wieloetapowych rozmów rekrutacyjnych. Rozumiem, jeżeli aplikujesz na przykład na stanowisko lidera, menadżera albo jakiegoś dyrektora, ale jeśli aplikujesz na stanowisko specjalisty, to moim zdaniem cztery etapy rekrutacji nie mają sensu. Raz brałam udział w czymś takim i to nie było w ogóle przyjemne. A podkreślę, że aplikowałam na stanowisko specjalisty. Nie lubię też bardzo testów praktycznych umiejętności i mimo wiem, że to jest bardzo ważne, to strasznie mnie to stresuje i mimo, że coś potrafię, to jak ktoś mi patrzy na ręce, to od razu mi to nie wychodzi. Tak miałam na przykład z Excelem. Nie lubię też asystentów A I, jeżeli chodzi o umawianie rozmów rekrutacyjnych, bo później jak musisz na przykład przełożyć takie spotkanie, to nie jesteś się w stanie z takim agentem dogadać. A poza tym nie wiesz też nic o zespole, o widełkach, o stanowisku. Dowiadujesz się już dopiero na samej rozmowie i wiele rzeczy wtedy Cię może zaskoczyć. Ostatniej rzeczy, której <laughs> bardzo nie lubię, jest weryfikacja języka włoskiego. Tak, włoskiego, nie angielskiego. Dlatego, że ja studiowałam ten język i zawsze mam taką presję, że chcę dobrze wypaść, co tylko sprawia, że bardziej się stresuję i więcej rzeczy zapominam. Myślę, że te rzeczy zestresowałyby niejedną osobę nie tylko w ciąży.